Czołem ludziska, z tej strony Staszek, a my gramy dalej w Animal Crossing New Horizons. Dzisiaj króciutki raport z tego, co się dzieje u nas na wyspie. Odwiedziła nas Arlinka i zostawiła takie dziwne, tajemnicze prezenty. Co ciekawe, ciekawostka właśnie, w tej grze można prezenty pakować. Można je pakować w, w ładne opakowania. I zobaczymy, co ona tutaj rzeczywiście nam zostawiła. A, tylko ja teraz mam pełne... O, to ciekawe, że mam pełne kieszenie. Nie jestem przygotowany na, na odcinek, jak widzicie. Z pełnymi tutaj y, kieszeniami do was wyskakuję. Zapomniałem po prostu ich tutaj podrzucać. Ale tak, faktycznie można sobie tutaj y, w śmieszny sposób te prezenciki tutaj zbierać. No na razie wyrzucimy na przykład, nie wiem, to. Żeby zobaczyć, co tu Arlinka nam podrzuciła. E, online play przez pierwszy tydzień jest w ogóle darmowy, więc na razie z tego korzystam. Jakoś tak nie mam, nie jestem przekonany do tego. O matko boska, co to jest? Aż zobaczymy. <laughs> Okej. Smoczek, dobrze. Smoczek jest cudowny. Zobaczmy, co jeszcze dostaniemy. Accessory stand. O, to ciekawe. Place item. Okej. Super. Stojak na akcesoria. To będzie można sobie, będzie sobie mogła szyna tutaj, kurczę, w domku wrzucić. Dobra, zaczniemy może przegląd od, e, od domku. Arlinka przy okazji, nie wiem, czy śledzisz dalej serię, ale dziękuję bardzo <laughs> za prezenty przy okazji. Więc, ee, dobrze. No jak widzicie, tutaj jest dużo bałaganu, ale udało nam się, zobaczcie, rozszerzyć domek. Nasz domek w tym momencie ma kolejny pokój. Jest on całkowicie nieozdobiony, więc tam po prostu jest pusty. Tak samo jak ten pokój, tylko całkowicie pusty. Więc nic tam, nic tam, e, jak widzicie, nie widzicie, ale musicie mi uwierzyć na słowo, nic za bardzo nie ma. Więc na razie tutaj zostawimy to. O, na razie taki trochę bałagan jest, ale jeszcze, jeszcze nie robiliśmy jakichś porządków, stolików, szafek, półek. Jeszcze nie, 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 nie ogarnialiśmy, ale powoli będziemy takie rzeczy, myślę, myślę, że robić. E, więc to wszystko w swoim czasie. Rzucimy smoczek sobie. Ciekawe, czy można go powiesić na ścianie kiedyś. Sobie zrzucimy. I tak, no to mamy kolejny pokój, więc na pewno teraz musimy spłacić trzysta pięćdziesiąt prawie tysięcy, żeby, no żeby po prostu spłacić pożyczkę za, za ten pokój. I co ciekawe, pożyczkę, mamy już te hajs. Mówiłem wam, że następnego dnia już wszystko się uda. To jest raport z dnia, od razu żebyście wiedzieli, to jest trzydziestego marca. To też jest istotne, żebyście sprawdzali, będziecie wiedzieć przy okazji, ile dni minęło od ostatniego raportu z wysypki. A tu zobaczcie, złowiliśmy kolejną mega rybę. To jest marlin chyba się nazywa ta ryba. Jeszcze nawet jej nie wrzucałem do muzeum, to jest pierwsza sztuka, więc pierwsza sztuka na razie jest w ekspozycji i czeka. <laughs> Czeka, aż zdobędziemy drugą sztukę, żeby można było jedną wrzucić do muzeum, a drugą sprzedać, zobaczyć, ile będzie hajsu za nią. Dobra, ja zrobię szybkie oczywiście jeszcze tutaj, skoro już jestem przy, przy naszym sklepie, to zobaczycie przy okazji jeszcze, co w tym sklepie mogą dzisiaj sprzedawać. Jakiś rowerek jest, <laughs> różowy stand na popcorn, w ogóle co to ma być. Jakieś takie rzeczy bardziej dla... Może jakiś...
Ja przepycham tego biednego szopa. E, jakieś zabawki dla elektroników, taki garaż można by zrobić, czy coś w tym stylu. Więc teraz trzeba posprzedawać rzeczy. Mm, I zostało nam w sumie, no można powiedzieć, że te dwanaście tysięcy, bo reszta jest w banku. No właśnie, dalej jeszcze nie wiem, o co chodzi z tymi rzepami. Niestety, jeszcze nie wiem. Sea Snail, Or- Orchid Mantis to dwa tysiące czterysta, już mamy zrobione zapisy. Co wszystko ile kosztuje. Jakieś tutaj muszelki posprzedajemy, korale. To wszystko raczej nie sądzę, że było potrzebne. Public bench nam, dostaliśmy w ogóle public bench od jednego z naszych ziomeczków tutaj, żebyśmy go gdzieś postawili, tak kazali nam gdzieś rozstawić sami. Nie sprzedaję na razie Honeybee, bo jestem ciekawy, ile, ile w ogóle za nią da się zarobić hajsu. Proszę bardzo, siedem tysięcy, siedem i pół tysiąca za taki zrzut. Także widzicie, hajs ładnie leci, ale jeszcze chcę zapytać właśnie tutaj, o, jakiś widzę, że kolejną, kolejny kamień milowy osiągnęliśmy. E, chciałbym sprzedać Honeybee pojedynczo, żeby sprawdzić, ile, ile rzeczywiście hajsu za taką małą pszczółkę się zarabia. dwieście, tylko dwieście za pszczółkę, czyli malutko, nie opłaca się ich łapać. dwieście to jest bardzo mało. dwa tysiące czterysta jest za tego y, orchidalnego, można powiedzieć, ym, mantisa, czyli za modliszkę, różową modliszkę jest dwa tysiące czterysta. Więc o wiele bardziej się jej opłaca łapać. Dlatego mamy tak dużo kwiatków, bo szczerze mówiąc pobiegamy sobie po wyspie, wrócimy do tych kwiatków. Zresztą widzicie, że tych kwiatków jest tutaj mega dużo teraz, porozrzucanych. Dziury porobione, żeby kamienie można było eksport, eksportować, <laughs> eksportować kamienie z kamienia. To taki, ten, ten robak też nie jest zbytnio zyskowny, biedronka nie jest zyskowna, zwykły, zwykła modliszka se też łazi, zobaczcie, też nie jest za bardzo zyskowna, e, więc już na, teoretycznie mniej więcej ogarniamy ceny, jakie są tych wszystkich rzeczy, więc już wiemy, co się opłacać bardziej łapać, a czego się nie opłaca. Zobaczcie. I tu się pojawił nasz nowy kolega, on się nazywa Hornsby. Możemy zobaczyć, jak wygląda jego domek, chociaż on dopiero powiedział, że jutro, dopiero jutro e, będzie z nami rozmawiał, tak? Więc on na razie ogarnia pudła. Ale taki oto nasz nowy kolega jest, niebieski, niebieski e, nosorożec. Więc mamy kolejnego kompana, który będzie tu się szykował do mieszkania razem z nami. Tu jakieś szyna porozkładała, e, no, puszki z kwiatkami. Tutaj też jeszcze, i wyda-, wygląda na to, że codziennie może będzie ktoś przybywał, nie od razu, bo rzeczywiście jest tego, co widzę, to trochę, trochę trzeba poczekać. Też mnie ciekawi, czy przypadkiem ten na dole to, to jest jakiś kod, tajny kod, znaczy jest O, O, O trójkąt, tak jakby na napadzie od y, tego, na kontrolerze od PlayStation trzeba było wklikać jakąś kolejność, może jakieś sekrety będą z tym związane. Co jeszcze? Właśnie y, Tom Nook dzisiaj mnie powitał informacją, że mogę y, coś ulepszyć w swoim workshopie.
Tak, więc y, on tutaj ma dla nas nowe zadanie i właśnie to bym chciał przejrzeć się razem z wami też, co on tutaj od nas chciał. On od nas chciał, zobaczcie, about that workshop, tak? Czyli jeszcze jakąś ceremonię można od, odbębnić, to prawdopodobnie ta ceremonia związana z otwarciem, nie wiem, czy z nowym, hmm, chyba z otwarciem sklepu mi się wydaje, ale to jakby nie będę was tym akurat zanudzał, jestem ciekaw, co on tutaj ma. Ready to dip your toes into the delightful waters of customization, Amelia? I'd love to. Zobaczymy, o co chodzi. Yes, yes, that's the spirit, let's get started. Jakieś, jakaś kustomizacja, on nas chce nauczyć czegoś do tworzenia lepszych receptur. I believe a brief explanation about customization is in order. Honestly, it's incredibly simple. Incredibly simple. First, you'll need the item you want to customize along with the required number of customization kits. Then you'll customize your item at a workbench, czyli można zmienić wygląd niektórych rzeczy być może. The design or color will change in the blink of an eye. I do believe you'll find that it is easier to understand once you try it yourself. So let's get started. Your goal for this session is to make a wooden wardrobe and then do some customizing. The wardrobe you'll make, as, as well as closets, chests and other items that store clothing, are quite useful. I proszę bardzo, czyli rzeczywiście można zrobić jakąś szafę na ciuchy na przykład, żeby nie trzymać tego w magazynie. You can use them to easily change into any clothes you have stored in your home storage. A, czyli jednak inny, dobra, czyli to jest rzecz do szybkiego zmienienia ciuchów, ale wszystko i tak jest w magazynie, rozumiem. You could use your custom colored war, uh, wooden wardrobe to put on your own fashion show. O matko. That freedom of expression is just the sort of thing we enjoy here on Wysypka, hmm? Oops, you are going to need the D I Y recipe for it. First, let me just send that over now. Dostaniemy na początku jakiś, jakąś recepturę na to. There, all set. So come see me after you get a wooden wardrobe, hmm? No dobra, czyli naszym zadaniem jest zrobienie wooden wardrobe. Czyli szafę, zobaczmy, no Nook Miles jeszcze się odpaliły jakieś. Aha, tutaj mamy akurat do zrobienia sprzedanie, no tak, sprzedałem muszelki, dostałem hajsy. Jeszcze musimy podlać kwiatki dzisiaj, osiem kwiatków i, i sprzedać dwadzieścia trawy i będzie elo. Zobaczmy, też nowe rzeczy dochodziły, no to zobaczmy w ogóle, co tutaj nowego podochodziło. Nie pamiętam dokładnie, które rzeczy widzieliście już, bo już mi się to wszystko miesza, ale chyba nie widzieliście bamboo shoot lamp na pewno. Z bambusów trzeba znaleźć, kurczę, nasionka bambusów i zrobić lampkę, to może być coś fajnego. Leaf Umbrella dostaliśmy od jednej z sąsiadek, jak ona zaczęła tam coś działać, to przy okazji. Co tu jeszcze, co tu jeszcze? Dużo rzeczy ze śmieci możemy w ogóle z butów, które znajdujemy, robić w ogóle buty. I czasami to są lepsze buty niż zwykłe buty. Jakiś tree standee, możemy oszukać, że to jest drzewo. Takie o. Jakiś, proszę bardzo, garden wagon, co też jest śmieszne, że można jakiś taki o postawić wagon z kwiatami. Co tu jeszcze ciekawego jest? Mamy łóżko. E, z narzędzi raczej nic nowego nie doszło. Na razie mamy wooden wardrobe. dwanaście, ale wymierzone. Ale wymierzone. Akurat dwanaście drewna ze sobą mam. No dobra. To skoro nas na chce nauczyć jakiegoś zmiany, może take workshop. No właśnie, let's craft.
Ok, na początku musimy zrobić wooden wardrobe, a tu już wyleciało, dobra, wooden wardrobe, proszę bardzo. Tak jest, będziemy mieli pierwszą szafę do zmiany, do zmiany wyglądu. Jej, wooden wardrobe, to tyle na razie. I co, teraz mogę, możemy zagadać, zagadać z Nukiem, że mamy to? Uh, about that workshop. Oh, Amelia, you've got your wooden wardrobe. I think that means it's time for you to customize it. I'll give you the customization kits you'll need in, in a moment. For now, please step up to the workbench. Okay. Huh, looks like you are ready now with your wooden wardrobe. I think that means it's time for you to customize it. First, Amelia, I'll give you some customization kits. Jakiś zestaw do uh, kustomizacji, do zmiany wyglądu. O, proszę bardzo. Okej. Next, pull out your wooden wardrobe and try customizing it. Okej, wooden wardrobe to jest rzeczywiście pięćdziesiąt sztuk, okej. Light wood, white wood, o kurcze, cherry wood, dark wood, black, green, blue i pink. No i teraz pytanie, jeszcze customize jest pod plusem. Nothing changed. Select the design that is different from the current one. A, widzicie. Ja nie mam pojęcia teraz, w jakim kolorze będziemy chcieli mieć meble. Ciężko powiedzieć. E, ale my to w, w domu często mam... Kurczę. Gdzie co muszę? Muszę spytać eksperta. Zasięgnąłem opinii eksperta. Ekspert, ekspertka stwierdziła, że chce mieć w domu białe meble. Więc powiedzmy, że pomalujemy je rzeczywiście na biało. Are you okay with this design? Yeah. No proszę. I w taki sposób możemy malować rzeczy, dostrajać je teoretycznie do swoich potrzeb. I customize the wooden wardrobe. Yes, yes, masterfully done. As you've seen, customizing items is quite easy when you have customization kits and a workbench. You can take the extras from today as my gift to you. Use them in your future customization projects. Hmm? As a graduate of my workshop, you'll be now be able to buy any kits you need from the shop. Now, for the most part, you can customize furniture or other items you've made as D I Y projects. However, some of the mass market furniture items sold in the shop can also withstand some customization. For example, you might be able to change the item's fabric or add a custom design to it. Figuring out what you can customize and how you can customize it can be a lot of fun. And this concludes my workshop on customization. I hope you enjoy putting uh, on a fashion show in your home using your custom wooden wardrobe. Now, take a break. Hmm? I do believe you've earned it. O kurczę, no i widzicie. I teraz będziemy mogli całkowicie poprzemieniać kolorystykę, układ wszystkiego, customize something, proszę bardzo, możemy zrobić. Jedynie no to mam tego wooden wardrobe, no to wiadomo, ej, mogę nawet zmieniać swoje narzędzia? W sensie co, mogę nawet zmienić wygląd O kurcze! Nawet jestem w stanie zmienić wygląd <laughs> konewki. Zrobię, zrobię różową konewkę, tak. Zdziwi się, jak będzie miał różową konewkę, jak następnym razem będzie sobie tutaj, kurczę, podlewać kwiatki. No i proszę bardzo, I'm done. No i proszę, czyli nawet narzędzia można kustomizować. I to jest całkiem fajna rzecz, no taki dodatkowy dodatek, dodatkowy dodatek, no bardzo to po polsku było. Co ciekawe, moi drodzy, przechodzimy teraz do naszego konta bankowego i zobaczcie, mamy czterysta tysięcy ponad. Możemy spłacić kolejny dług. Pay from savings. Full amount. Na pewno Tom Nook będzie mega zadowolony z tego i być może pozwoli nam znowu coś zmienić w swoim domku. Zobaczymy. Spłaciliśmy kolejny kredyt, pożyczkę, czy jak to tam się nazywa. I teraz zobaczymy, czy Tom Nook będzie szczęśliwy i czy coś nowego będzie chciał nam dać. Thank you once again for the diligent repayment of your home loan. Yes, yes. I must ask, were your, were your prompt payments motivated by a desire for expansion? Because if so, I have good news. I would be more than happy to extend you further credit for construction. Do please come see me if you'd like to discuss the details more. No oczywiście, że chcemy. Oczywiście, że chcemy. What would you like to... E, dobra, about my home. Ready to expand your home, hmm? I believe we could add another room to give you a little more space. We'd be talking about... O, matko boska, teraz pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Oczywiście jesteśmy interes- zainteresowani. Wonderful, I'm so happy for you. I'm going to make sure construction begins right away. Oh, it occurs to me, this might be a good time to consider a new color for your roof. Don't you think so? Nie, nie chcemy. Cały czas chcemy aqua. Tutaj możemy to wszystko skipnąć. Nic się nie zmienia. Bardzo nam się podoba to, że mamy niebieski aqua roof. Ok, construction of your home should be finished by tomorrow. Tak jest. I kolejna rzecz zrobiona, proszę bardzo. I teraz znowu, kurde, ile te, coraz więcej hajsu. Coraz widzę, że cały czas jest to podwajana ilość hajsu, która jest potrzebna. Także to też jest śmieszne w pewnym sensie, a też, ale też przy okazji i smutne. No i teraz, o, w ogóle zobaczcie, co tutaj Szyna znalazła. <laughs> Możemy, co prawda nie można w to grać niestety, ale to są flipery prawdopodobnie jakieś. Tam widać, że latają fliperki. Widać, że można, no być może jak nacisnęła, to zaczęło grać. Czekajcie, chyba tak. Chyba, chyba zaczęło grać. Tak. Rzeczywiście można uruchomić. O ja pitole, nawet zadbali o takie szczegóły. Ta gra, jeśli chodzi o mm, poziom detalu i przystosowanie się i, prawda, zabawę w różne detaliczne rzeczy, naprawdę jest mega. Oczywiście nie odpuszczę, bo widzę, że orchidalny tutaj siedzi. Różowa, o właśnie, no różowy jest bardzo dużo warty. Mówię, dwa czterysta, Orchid Monkeys, Mantis, ale również ten motyl, co tu lata, też można go opylić za całkiem sporo. Jak widzicie, to też sobie sturgeon, czyli jesiotr, sobie też tutaj leży i czeka na lepszy moment, żeby się nim zająć.
Dobrze, moi drodzy, jeśli chodzi o raport, no to jeszcze mogę wam co pokazać? Mogę wam jeszcze pokazać, czy coś się zmienia za mostem. Tu jeszcze mam jeden kamień do mm, wydobycia z niego wszystkich rzeczy. Oczywiście, zobaczcie, nasz mały sad coraz bardziej tutaj sobie wyrasta. Rośnie pięknie. Tam jakieś muszelki zostawiliśmy. Tu mamy kolejną, zobaczcie, e, kolejny rządek. Zobaczcie, ile tych drzew tu już nasadziliśmy. Tutaj dzisiaj to właśnie nasadziliśmy kolejne brzoskwinie. Więc brzoskwinie będą sobie tutaj rosły. To też kamyk do wydobycia. Także o, no, mamy co robić tutaj. Cały czas y, pływamy też na inne wyspy, chociaż na razie nowych y, ziomków nie możemy znaleźć, więc teoretycznie na razie niewiele można z tym zrobić, ale myślę, że teraz trzeba w końcu na sam koniec tego dzisiejszego krótkiego raportu, bo teraz na te krótkie raporty będziemy stawiać, mi się wydaje. Yy, postawimy tę szafę. Białą szafę. No myślę, że jak szafa i szybkie przebieranie się, no to powinno być gdzieś pod ręką, a nie schowane gdzieś nie wiadomo jak, jak, jak daleko, więc może tu postawimy szafę. Gdzie ta szafa jest? To jest wooden wardrobe, to jest public bench, wooden workshop, place item. I mamy szafę. I teraz można szafę sobie otworzyć.
Ona jest w kolorze naszych mebli prawie.
I proszę bardzo, wooden wardrobe, should I change? I teraz można się tutaj przebrać. Ło!
O!
I od razu na bieżąco można zobaczyć, jak, jakie zmiany są. A, oprócz, a ekspert akurat przybył, więc ekspert może zobaczyć, że można sobie smoczek założyć.
Nie, dziękuję.
<laughs> Chcesz mieć smoczek? Nie chcesz mieć smoczka?
Nie, ale tam widziałam ładnego kwiatka.
Jest maska, kwiatki. To wszystkie kwiatki, które pozbieraliśmy. Możesz sobie zmienić kolor kwiatka we włosach. Albo możesz mieć kwiatka w zębach.
Możesz mi, możesz mi zmienić buty na ładne trampki niebieskie.
Buty na ładne trampki to?
Znaczy one są bardziej fioletowe chyba, ale no.
To jest piękny kolor.
Nie, nie chcę kapci.
<laughs> A jaki chcesz mieć kwiatek we włosach?
O takie. Y, no ten, a może być ten. Ten jest ładny.
Czerwony?
Chciałam hiacynta, ale ten jest ładny.
Tu masz hiacynta. O, masz. Chcesz hiacynta, czy chcesz mieć tego? Musisz zdecydować szybko.
Ten.
Ten?
Tak.
Dobrze, okej. Czy coś ci zmienić jeszcze? Chcesz mieć inne spodnie?
Nie, na razie wystarczy.
O, patrz jakie ładne. Albo króciutkie.
Nie chcę krótkich, bo wtedy widać te brzydkie skarpetki.
Chcesz długie? A przecież skarpetki możesz zmieniać przecież.
Są ładniejsze.
Masz zobacz skarpetki w paski nawet masz. Jakie chcesz mieć? Takie spodnie?
Te, które miałam.
To mia... A ja nie pamiętam, te miałaś?
Saksy miałam.
To?
Tak, ewentualnie moro możesz mi założyć, jak bardzo chcesz mnie przebrać.
Dobrze. Co to jest moro?
Tam jest moro.
A, moro, to moro. Camo pants. Chcesz mieć takie?
Mogą być.
Super.
Tylko nie pasują do fioletowych butków.
<laughs> Więc pół godziny później ustaliliśmy, jak się przebraliśmy.
Mógłbyś zdjąć tę maseczkę.
Co ciekawe, no maseczkę zdejmiemy, jak przestanie być niebezpiecznie na zewnątrz. Yy, mamy yy, ten, no, mamy szafę w kolorze takie, jakie mamy w domu. Mówiłem wam, że białe tutaj będą meble i rzeczywiście białe przeszły.
To nie są białe, daltonisto.
Ale to jest, to jest białe drewno, to się mówi.
To jest jasne.
Ale nawet w nazwa było white wood, więc to jest white wood. Możemy nawet ten stolik przemalować teraz na biało. Wszystko można tu przemalować. Będzie można się pobawić w... Mi się wydaje, że sprzęty też się da przemalować, ale są różowe, więc są dla ciebie idealne, więc nie ma co przemalowywać. Jakieś stoły by się przydały, łóżko trzeba będzie może przemalować, bo ten kolor jest paskudny, szczerze mówiąc.
Nie jest paskudny, jest ładny.
Dramatyczne.
Mi się bardzo podoba podłoga tutaj, nie za bardzo jestem za tapetą. Taka jest taka strasznie pstrokata, jakoś taką, może inną tapetę by się przydała.
No nie jest pstrokata.
No ta, ale strasznie taka geometryczna.
No to tak.
Taka aż za bardzo geometryczna bym powiedział.
Mordorek.
I tak cię pewnie nie słyszą, co mówisz, więc to wiesz, to tam musisz mówić bardziej do mikrofonu, mimo wszystko.
No mam za daleko.
Więc moi drodzy, e, jeśli chodzi o raport z dzisiaj, to chyba wszystko. Tu mamy jakieś nowe rybki, które też trzeba sprawdzić, fosile sobie zbieramy. Modliszka siedzi i po prostu dupę grzeje. I chyba tyle. Na razie tutaj cały czas Staszek musi przyjść, wrócić i zobaczyć, jakie maile dostał. Powyrastały nam drzewka. Yy, właśnie taka propos, jak pamiętaj, jak znajdziesz jakieś drzewo z kasą, to od razu trzeba je ściąć, bo to jest drzewo, które już nie wyda żadnych owoców, więc drzewa, drze-, drzewa kasowe trzeba po prostu kasować, o.
Okej.
Po zebraniu.
Pokazałeś sąsiadów.
Tak, pokazałem sąsiadów, pokazałem nowe ryby, tak.
Nowe rybki. Marlina.
Marlina pokazałem również. Tu na górze w sumie nic interesującego nie ma, no bo widzieliście już raz.
Taka duża ryba tam była.
Gdzie masz dużą rybę? To może być koi, a koi jest warty dość sporo. Tam cztery tysiące, tak?
Chyba nie aż tyle, ale sporo.
Sporo. Zobaczmy, czy uda się na koniec złapać jakąś rybę. Sru? No tak, oczywiście. Kiedy ja ją łapię, to ona odwraca.
Ale ona się zaraz obróci.
Ja nie mam cierpliwości do ryb.
Ona się ciągle obraca.
Dobrze, że ty te ryby ławie, łowisz, bo ja bym nie miał cierpliwości, żeby siedzieć i po prostu je tutaj...
Widzisz?
No, no spójrz na tę rybę. Na dole jest spławik. Halo?
Daj jej czas.
Czyż widzisz jed... No widzi jednym okiem menda mała, no.
Nie.
Łap ten spławik. No gdzie się obracasz? Może to jest właśnie ten trudniejszy poziom w jeziorku.
To ja tak łowiłam tego. Yy, yy,
Tu. Halo. O, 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 brawo, genialnie. I teraz proszę podziubać.
Złap.
A ten motylek nie jest warty dużo. No i tak myślałem, po prostu karp.
<laughs>
Ale nie wiem, ile karp kosztuje, tak go zachowamy, pewnie go sprzedamy.
Tak?
Karp czterysta. Moi drodzy, więc to tyle. Króciutki raport z y, dzisiejszych osiągnięć. Y, myślę, że te raporty będą się tak pojawiać właśnie, żeby były krótkie, sprytne, żwawe.
Mogę iść grać.
Y, Szyna mnie tu cały czas właśnie molestuje, że zrób ten raport, bo ja chcę iść grać i robić progres. No <laughs> więc nie mam wyboru i muszę. I muszę się z tym zgodzić. Mus- muszę się na to godzić. Także, moi drodzy, serdeczne dzięki. Jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco. I jak będzie się coś ciekawego działo, no to oczywiście raporty będą się pojawiać. Trzymajcie się, wielka piona i do zobaczenia. Cześć!